Jak donoszą różne plotki, a ja reaguję na nie, rząd rozpocznie już niebawem gospodarki odmrażanie. Zapowiedział to minister, co ma podkrążone oczy. Jestem bardzo ciekaw, jak to odmrażanie się potoczy. Tu otworzą to i owo, tam policja zdybie łajzę, co nie idzie tam lub owam, to dopiero będzie bajzel. Kary srogie i mandaty bardzo chętnie nam pierdolną, choć wykładni nie ma jasnych, wolno co, a czego nie wolno. Była kiedyś komedyjka, bardzo śmieszna, nikt nic nie wie, nasi górą potrafimy sami ją nakręcić lepiej.